Witaj na stronce G4Skins. Z moim kodem M1L3S otrzymujesz 5% bonusu do każdego doładowania oraz otrzymujesz darmową skrzynkę Mil-Spec na start. Wbijaj również na Discorda, do którego link znajduje się w opisie lub w komentarzu. Zapraszam na odcinek. A więc witam. Dzisiaj spróbujemy swoich sił samemu. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy nie zapomnieliśmy, jak się tworzy batelki. Przewiduję w dzisiejszym odcinku giveawaya. Zobaczymy, jak pójdzie, ale mam nadzieję, że dobrze. No to może na początek byśmy sobie dołączyli do jakiejś bitewki. Ostatnio standardy nie dały, no to dołączymy sobie do Andera. Zobaczymy, ile z 200 możemy wyciułać. I z pierwszej skrzyneczki z Glocka. No jest dobrze, bo to Under. Niech koledze tutaj daje. Bardzo fajnie. Dawaj, dawaj. No jeszcze coś by mogło mu rzucić, żeby chociaż batelka się zwróciła. Byle nie nam. Oj. No, wygraliśmy, ale niestety batelka jest na minus. Ale zawsze coś. Dobra, zostawimy to sobie w ekwipunku. Zobaczymy sobie, jak pójdą kolejne battle. Może sobie stworzymy teraz batelkę. Nie widzę nic fajnego. Więc sobie stwórzmy coś. Te dwie lubią czasami oddać, to też. Taką tańszą sobie stworzymy na początek, że tak powiem. Do dwóch dyszek, do dwóch dyszek. I jeszcze damy sobie Bobiego. Na trzech, a damy zwykłą. I damy boty. I need a dollar. Zobaczymy, co nam rzuci. Dobra, nie ma bota czadowego, więc mamy szansę, żeby to wygrać. I co? Co nam wykręci? No, z pierwszej fajnie dało. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze jeden fajny dropek, żeby był. Okej, jest git. Dawaj, dawaj, dawaj. No i z Bobiego musi nam coś dać jeszcze. Daj coś ładnego z Bobiego dla nas. Niestety nie. I chyba Arnold wygrywa. Minimalnie. A nie, my. No i dobra, 6 zł na plus. Nie będziemy narzekać. Jest dobrze. Ciekawego nam tu wskoczy na szybko, czy nie? Nie no, za 130 nie będziemy wrzucać od razu do batelki. Ja bym znalazł jakąś batelkę. Bym dołączył do batelki do 30 zł, coś takiego. O, Anderek, Azurka jest. Lubię tą skrzyneczkę, lubi czasami oddać. Mam nadzieję, że teraz da koledze. Olchanik, pozdrawiam. Rzuć coś nam. Okej, dla bota.
Okej, na razie jest nasze, bo to under. Ale nam dało. Nie no, Olchanik, musisz coś fajnego. O, ale... Nie no, ładnie mu podbiliśmy. Nie ma szans, żebyśmy to wygrali. Ale mu się ładny budżet zrobił. Za 27 wygrał. 130, stówka do przodu. Ładnie, ładnie mu poszło. Ładną bitewkę skleił. Dołączmy sobie tak. P90 chyba. Chyba jeszcze nie otwierałem tego. Nie wiem, jakoś tak albo ominąłem, albo to nową dodali. O, Simo. Bot czadowy. No tak, no bot czadowy dołączył. Oczywiście, że tak. 80, 90 zł. Ładnie mu dało. Dobra, sprzedajmy sobie to, co mamy. No, jesteśmy 40 zł na minus około. A jeszcze sobie to sprzedamy. 7,7. Dobra, stwórzmy sobie skrzyneczkę, batelkę. Ja bym sobie może poszedł w te standardowe, że tak, bitwy, czyli 3 uspy, 2 gloki, dajmy jednego Galilka, 52, troszkę mocniejszą, więc damy na dwóch i szukaj. Dawaj jakiegoś bocika. Bot Arnold. Dobra, musi nam oddać. Z pierwszej. Ładnie. Dyszka do przodu. Z drugiej ładnie. 17 do przodu. Zajebiście te uspy. 25 do przodu, liczmy bezpiecznie. 23 do przodu. O! No i to mi się podoba. 36 do przodu, byleby Galil nie zepsuł. No i ani nic nie dał, ani nie zepsuł. Ale fajnie, fajnie, na plusik. 20 ponad złoty na plusik. Dołączmy sobie może do bizonków. Tak będziemy się starać trzymać do stówki budżetu, żeby było. I minus 2. Ojoj. Ojoj. Nie, no już raczej nie nadgonimy. Ładnie mu rzuciło. Byśmy musieli coś kurwa potężnego. Potężnego byśmy musieli coś dostać. No, albo takiego samego skinka. No i niestety. Ale ładnie, ładnie. Z 20 60 zrobił. Bardzo ładnie mu to siadło. Zobaczymy, mamy jakiegoś ładnego gloczka.
A ticket of Hell jest ładny. Go sobie wypłacimy. Będzie na giveaway. Wypłać, tak. A resztę sobie sprzedamy. 170 cały czas w puli. Więc dobra, skinek na giveaway już mamy. Więc sobie dołączmy do CZ i maczka. To mi wymiana, to sobie zaakceptuję. To niech wam się kręci. Potwierdź, tak. Okej. Mamy to. Z pierwszej co dosta... Oj, gdyby to był under, to może byśmy mieli szansę, a tak... Nie, nawet na underze. My to przegrali. Dobra. Skinek został odebrany. Więc lecimy z kolejnymi batelkami. Tutaj jest taka procentowa. Na underze. Coś im dało, nie mi. Niech coś wam da, nie mi. Będzie fajnie. I chyba nasze. No. No i to jest fajny profit z bitwy za 18, 4 dyszki. Podoba mnie się to. Bardzo mi się to podoba. O 50. No, nie zdążyliśmy niestety do tej bitwy. Dobra, stwórzmy sobie jakąś bitewkę jeszcze. Stwórzmy sobie jakąś fajną bitewkę. Może te azurki dwa razy. I dajmy sobie double downa. Polecana to jest skrzynka na trzech i standarda dajmy. Sobie sprzedajmy. Zobaczymy, co da. I zobaczymy. No i to będzie ostatnia bitewka na dzisiaj. Oczywiście zapraszam na Discorda. Tam możecie wziąć udział w giveawayu. Oj. Nie zapowiada się dobrze. A jeszcze Double Down może coś zmienić. No i dobra, z Double Downa coś musi nam rzucić fajnego. Niestety. A jakbyśmy mieli Undera, ile to byśmy mieli kasy? O Jezu. 150 zł byśmy mieli. No jednak trzeba było brać tego Underka. No dobra. Dzięki za odcinek. Widzimy się w kolejnym i zobaczymy, jak nam pójdzie następnym razem. Zapraszam do wzięcia udziału w giveawayu i korzystania z mojego kodu M1L3S na stronce G4Skins.